Ulica Kościuszki. Wytyczona została w okresie lokacji kamedulskiej, wówczas nazywana Młyńską, odcinek w okolicy rzeki Czarnej Hańczy, Załomkiem Koźlim, odcinek północny. Jest najdłuższą, a zarazem najważniejszą ulicą Suwałk. Była to pryncypalna arteria miasta, fragment sławnego traktu Petersburg-Warszawa, wzdłuż którego rozwinął się zabytkowy układ przestrzenno-urbanistyczny z szeregiem cennych, głównie klasycystycznych obiektów. Pierwotnie ulica była dwoma krótszymi odcinkami, ulicą Warszawską i Kowieńskim Przedmieściem, które w późniejszym okresie, lata 20. XIX wieku, nazwano razem ulicą Petersburską. W 1919 roku została przemianowana na ulicę Tadeusza Kościuszki. Umiejscowionych jest przy niej wiele zabytków zbudowanych w stylu neoklasycystycznym.